Andrzej Gajcy, witam w programie Onet Opinia. Moim Państwa gościem dzisiaj po drugiej stronie łączy internetowych jest główny negocjator i strateg w rozmowach z Brukselą, minister do spraw europejskich Konrad Szymański. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Zacznę od sprostowania. Głównym strategiem całej polskiej polityki jest premier Mateusz Morawiecki. Ja zaledwie staram się pomóc.
Ale panie ministrze, bez pana doświadczenia, bez pana kontaktów w Brukseli, no, to, co się udało ostatnio osiągnąć, no nie byłoby możliwe. Ja rozumiem pana skromność i szef jest najważniejszy, ale jest pan bardzo ważną postacią, jeśli chodzi o polskie rozmowy z Brukselą. Odetchnął pan z ulgą, gdy w piątek ogłoszono, mamy porozumienie?
No myślę, że stało się bardzo dobrze, ponieważ kryzys byłby złą wiadomością dla wszystkich. My nie mieliśmy innego wyjścia. Musieliśmy negocjować dalej, musieliśmy wejść w ten konflikt z uwagi na wciąż nierozwiązane problemy ówcześnie w kwestii niejasnych reguł gry, jeżeli chodzi o konflikt, o praworządność. No ale przecież celem każdych negocjacji, nawet takich, które wyraźnie grożą poważnym kryzysem, wetem, jest osiągnięcie lepszego porozumienia. Więc tak, w piątek to lepsze porozumienie było możliwe i to była dobra wiadomość dla wszystkich, także dla Warszawy.
Panie ministrze, ale niech pan tak normalnie nam powie, bo my przez ostatnie tygodnie krzyczeliśmy weto albo śmierć, a teraz właściwie co? Przyjęliśmy bardzo dużo pieniędzy z Unii Europejskiej, miliardy euro, których nasza gospodarka potrzebuje jak powietrza. To porozumienie daje nam gwarancję, że nie stracimy ani jednego euro z tych pieniędzy, które wynegocjowaliśmy?
To porozumienie daje gwarancję, że Komisja Europejska, która jest jedyną instytucją, która stosuje to prawo, będzie trzymała się ustalonych reguł, czyli nie będzie można wprowadzić mechanizmów zawieszających płatności tylko z powodu zarzutu o łamanie praworządności, czyli rozporządzenie będzie używane tylko i wyłącznie w przypadku uzasadnionych, dowiedzionych, konkretnych szkód dla budżetu Unii Europejskiej. W tej drugiej sprawie Warszawa i Bruksela od początku mówiły jednym głosem. My też chcemy walczyć z nadużyciami budżetowymi. Ta pierwsza sprawa niestety przez bardzo długi czas nie była wyjaśniona i ona spowodowała kryzys. Dzisiaj jest wyjaśniona, ponieważ nie tylko 27 państw uzgodniło, jak rozumieć należy to rozporządzenie, jak je stosować, ale również Komisja Europejska poczuła się zobowiązana do tego, ogłosiła to, że jest zobowiązana do tego, aby stosować to rozporządzenie według tych reguł, które wspólnie w końcu ustaliliśmy.
Dobrze, panie ministrze, to teraz przekładając to na bardziej ludzki język, czy może pan zapewnić, że z tych pieniędzy dzięki temu porozumieniu nie utracimy ani jednego euro?
Polska nie straci ani jednego euro z powodu rozporządzenia o ogólnej warunkowości dotyczącej ochrony budżetu Unii Europejskiej. W Polsce mamy bardzo dobre wskaźniki, jeżeli chodzi o dbałość o pieniądze publiczne, pieniądze unijne. Dochodzeń, wątpliwości, pytań jest mniej niż średnio w Unii Europejskiej, czyli mamy bardzo dobre praktyki. Jeżeli takich wątpliwości dotyczących samych finansów, korupcji, nadużyć, jakichś niedoskonałości nie będzie, z całą pewnością nie stracimy ani jednego euro z powodu uogólnionych zarzutów, że łamiemy zasadę praworządności. Te sprawy są do wyjaśnienia w innym trybie, na innych forach, z całą pewnością nie w kontekście budżetu.
Panie ministrze, no dobrze, to skoro jest tak pięknie i wspaniale i bezpiecznie, jak pan mówi, to też niech pan nam wytłumaczy, bo myślę, że wielu Polaków i opinia publiczna też tego nie rozumie, co w ostatnich dniach działo się i jak rozbieżne były stanowiska w samym rządzie Zjednoczonej Prawicy. Tutaj głosy ministra sprawiedliwości, no, który przecież za tą praworządność odpowiada w waszym rządzie, że jest to porażka, ograniczenie suwerenności. Co więcej, wtórują mu europosłowie, na przykład Jacek Saryusz-Wolski czy były szef MSZ Witold Waszczykowski, no, który tutaj ma znacznie lepsze relacje z panem premierem Morawieckim i Zbigniew Ziobro, no bo tą woltę Zbigniewa Ziobro można przypisać jako pewną wendettę polityczną. To kto ma rację?
Znaczy, zacznę od tego, żeby powiedzieć dwie najważniejsze w tej sprawie rzeczy. Wszyscy politycy Zjednoczonej Prawicy, na czele z Mateuszem Morawieckim, są tak samo przywiązani do zasady praworządności, w szczególności w kontekście Unii Europejskiej. Tutaj nie ma żadnego konfliktu, nie ma żadnego sporu. To jest oczywiste, że to jest centralna wartość dla naszej polityki w Unii Europejskiej. Różnimy się co do oceny środków, które należało użyć. My jesteśmy przekonani, że środki, które udało się wynegocjować i uzgodnić nie tylko z państwami członkowskimi Unii Europejskiej, ale również z Komisją Europejską, to są środki, które dają nam pełne bezpieczeństwo prawne i pełne bezpieczeństwo budżetowe. To oczywiście nie znaczy, że spór o praworządność nie będzie trwał dalej, ale on będzie się rozgrywał w Trybunale Sprawiedliwości w związku z procedurami naruszeniowymi. Pewnie będzie bardzo dużo politycznych komentarzy, spodziewamy się tego, ale to jest zupełnie inna sprawa. W tej sprawie chodziło o to, żeby wynegocjować dobry budżet dla Polski, dobry fundusz odbudowy dla Polski i aby te pieniądze nie można było, tych pieniędzy nie można było zawieszać z jakiegoś politycznego powodu na polityczne życzenie. I to osiągnęliśmy.
A chce pan powiedzieć, że Witold Waszczykowski czy Jacek Saryusz-Wolski tego nie rozumieją? To dlaczego oni w takim razie mówią, że no to porozumienie nie jest dobre dla Polski, ogranicza naszą suwerenność, uderza w nasz interes?
Myślę, że to są komentarze głównie sprzed szczytu. Ja nie śledzę tak dokładnie, żeby do każdego się odnieść, ale mam wrażenie, że po szczycie znacząca część tych krytycznych komentarzy się zmieniła i wyraźnie myślę, że bardzo wiele osób dostrzegło, że to porozumienie, nie tylko konkluzje podkreślam, ale również zobowiązania Komisji Europejskiej dają nam wystarczająco dużo.
To zadam pytanie trochę z innej beczki, bo to też jest kwestia sporna i mam nadzieję, że pan minister zaraz nam to wyjaśni. No, czy zgadza się pan ze stwierdzeniem, że konkluzje Rady Europejskiej są ponad rozporządzeniami? I aby zmienić rozporządzenie, konieczna jest najpierw zmiana konkluzji. Bo tutaj wielu, także prawników, ma spore wątpliwości co do tej wypowiedzi przytoczonej teraz przed chwilą przeze mnie, a to jest wypowiedź pana premiera Morawieckiego z 10 grudnia, tuż po ogłoszeniu sukcesu.
W sprawach, którymi zajmuje się Rada Europejska, które zostały wprowadzone na forum Rady Europejskiej, w prawie wtórnym nie można dokonywać rozstrzygnięć, które byłyby jawnie sprzeczne z tymi rozstrzygnięciami. Od tego jest Rada Europejska, żeby wytyczać generalny kierunek, a także czasami bardzo szczegółowe parametry prawa Unii Europejskiej. W tym wypadku mamy do czynienia z bardzo bezprecedensową sytuacją, gdzie tych parametrów jest bardzo wiele, gdzie ustalono bardzo szczegółowo, nie tylko kierunkowo, bardzo wiele zasad funkcjonowania tego konfliktowego rozporządzenia, o którym tutaj mówimy. W tym sensie tak, konkluzje tak długo jak nie będą zmienione, nie pozwalają na to, aby to rozporządzenie zmieniać w jakikolwiek sposób.
Ale panie ministrze, doskonale pan wie, co mówi artykuł 15 Traktatu Unii Europejskiej, która mówi, że Rada Europejska nie pełni funkcji prawodawczej, czyli gdyby w przyszłości Komisja Europejska chciała zmienić to rozporządzenie, to nie musi wcale patrzeć na te konkluzje i ich dotrzymywać. No, to wynika choćby z samego traktatu. Znaczy, chce pan powiedzieć, że to porozumienie takie trochę dżentelmeńskie między szefami państw i rządów Unii Europejskiej stoi powyżej tego, co mówią traktaty?
Inaczej posiedzenia Rady Europejskiej nie miałyby żadnego sensu. To Rada Europejska wytycza generalne kierunki, a także parametry decyzji legislacyjnych, które mają być podjęte.
No tak, ale potem mamy prawodawstwo unijne.
Rada Europejska i konkluzje nie są źródłem prawa, ale w tym wypadku są źródłem, nikt tego nie obiecywał, nikt tego argumentu nie używał, natomiast w tym wypadku są źródłem ustaleń, w jaki sposób stosować prawo, które dla przynajmniej dwóch państw członkowskich, a myślę, że tak naprawdę więcej niż dwóch państw członkowskich, było zapisane zbyt dwuznacznie.
No dokładnie.
I uzyskaliśmy bardzo jasne, ostre, jednoznaczne stwierdzenia, że to rozporządzenie może być używane, jeżeli chodzi o nadużycia finansowe, natomiast nie może być używane na skutek stwierdzenia ogólnego naruszenia zasady praworządności. Najważniejsze w tym wszystkim jest nawet nie to, ale to, że Komisja Europejska dzień później bardzo szybko i lojalnie wywiązała się ze swojego zobowiązania, żeby siebie zobowiązać do stosowania tego prawa zgodnie z tymi regułami. Mam wrażenie, że niektórym komentatorom to ucieka.
To jeszcze raz, panie ministrze, czy Komisja Europejska będzie mogła zmienić to rozporządzenie i nie patrzeć na konkluzję, czy nie będzie mogła? Tak albo nie? No bo to jest bardzo konkretne pytanie.
Komisja Europejska nie może proponować aktów prawnych w danej dziedzinie, w której się wypowiedziała Rada Europejska, które byłyby jawnie sprzeczne z postanowieniami Rady Europejskiej. Od tego dokładnie są konkluzje, żeby wytyczać kierunek legislacyjny i mówić, co jest możliwe, a co jest niemożliwe.
Ale panie ministrze, ale przecież w przeszłości zdarzało się tak, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wielokrotnie w orzecznictwie stwierdzał, że konkluzje nie mają charakteru prawodawczego i podejmowała komisja decyzje wbrew konkluzjom, które były przyjęte. No, mamy różne wyroki, chodzi...
Bo konkluzje nie mają charakteru prawotwórczego bezpośrednio, ale konkluzje wytyczają sferę i granice, kryteria, w jakich może być prowadzona działalność legislacyjna przez Komisję. Gdyby Rada się nie wypowiedziała, to być może Komisja mogłaby skorzystać po prostu z bezpośredniego odwołania do traktatu. Jeżeli Rada Europejska się wypowiedziała, to wyznaczyła ramy, w których można działać legislacyjnie w tym obszarze spraw. Taki jest sens konkluzji. Myślę, że w tej dyskusji wiele osób myli tą bezpośrednio prawotwórczą rolę Rady, której nie ma w zasadzie, chociaż doktryna czasami snuje rozważania na temat pierwotnego charakteru tych konkluzji, ale nie chcę w to wchodzić, bo to jest bardzo akademicka dyskusja.
Nie ma.
Jedno jest pewne, jeżeli Rada się wypowiedziała, to wypowiedziała się o ramach, w jakich można używać tego rozporządzenia i to jest dla nas najważniejsze.
Kończąc ten wątek. Czyli komisja nie będzie mogła zmienić tego rozporządzenia. Dobrze rozumiemy?
Nie będzie mogła zmienić tego rozporządzenia wbrew bardzo jasnym deklaracjom konkluzji. To nie jest umowa dżentelmeńska. To jest spisane bardzo dokładnym, precyzyjnym językiem konkluzje wszystkich 27 państw, które porozumiały się, co rozumieją pod tym rozporządzeniem, które dla nas było zbyt dwuznaczne.
Dobrze, panie ministrze, chciałbym wrócić jeszcze trochę do kulis tego, co się działo w ostatnich dniach. Jaką rolę w tym porozumieniu odegrał premier Węgier Viktor Orban? Czy to aby nie było tak, że to Viktor Orban wynegocjował z panią kanclerz Angelą Merkel no, to najważniejsze porozumienie, a bez jego roli no, bylibyśmy no, w dużo gorszej sytuacji niż byliśmy.
A na jakiej podstawie pan redaktor tak sądzi albo przypuszcza?
Wizyta pana premiera Viktora Orbana na 2 dni przed szczytem no, wskazuje na to, że ta rola jego była dość znacząca.
Oczywiście postawa Węgier, postawa premiera Orbana była znacząca, tak samo znacząca jak postawa premiera Morawieckiego, ponieważ wspólnie od 2 lat podejmujemy wszystkie działania w tej sprawie dokładnie w tym samym rytmie i w tym samym natężeniu. To jest oczywiste.
Ale w tej sprawie czyj głos był bardziej, te rozmowy z panią Angelą Merkel Te rozmowy były ważniejsze pana Viktora Orbana, premiera Węgier, czy pana premiera Morawieckiego? Jak to wyglądało? Pan uczestniczył w tych rozmowach i pan doskonale wie, jak to wyglądało.
Na rozważania tego typu, ponieważ nie namówi mnie pan na rozważania dotyczące samego procesu dochodzenia do tych dobrych uzgodnień, ale mogę powiedzieć jedno i to łatwo sprawdzić w tych konkluzjach. Te konkluzje realizują wszystkie cele polskie i wszystkie cele węgierskie, które były tożsame i zostały one potwierdzone przez 27 państw. Zrobiliśmy to wspólnie, także dzięki, myślę, głębokiemu przekonaniu kanclerz Merkel, że lepiej dochodzić do porozumienia niż budować potężny kryzys polityczny. I my to doceniamy.
I na koniec, co pana zdaniem musi się wydarzyć, aby te relacje między Warszawą a Brukselą, które pan przyzna od kilku lat są dość napięte i te kłótnie wracają jak bumerang, kłótnie na temat praworządności, reform, które państwa rząd, reform sprawiedliwości głównie, jakie państwa rząd przeprowadza. Co musi się wydarzyć, aby, jak to mówią pana koledzy z Prawa i Sprawiedliwości, Unia się od nas odczepiła?
Nie zależy mi na tym, żeby ktoś się ode mnie odczepiał, natomiast byłoby faktycznie dobrze, aby Unia, Komisja Europejska, Parlament bardziej rozważnie dobierał tematy dotyczące relacji między Polską, Warszawą a Brukselą. To nie my wymyśliliśmy konflikt o praworządność. Zdarzają się konflikty.
Ale może wpływ na to miały reformy, które państwo przeprowadzacie?
Z całą pewnością tak. Z całą pewnością reformy, które przeprowadzamy, zostały uznane przez kogoś w komisji, później przez całą komisję jako reformy konfliktowe, reformy kontrowersyjne. Od tego są procedury naruszeniowe, które powinny przebiegać w znacznie bardziej spokojniejszym trybie. W zamian za to w poprzedniej kadencji Komisji Europejskiej, w szczególności jeden z komisarzy zafundował nam polityczny karnawał, który spowodował olbrzymi upływ zaufania, spowodował bardzo dużo złej krwi. I to jest bardzo złe, byłoby lepiej, żeby tego nie było. Ale chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Relacje Polski z Warszawy, z Brukselą nie można zredukować do kwestii praworządności. Ta sprawa wygląda źle oczywiście i powinna być rozwiązana w inny sposób niż to do tej pory robiono. Ale w bardzo wielu innych dziedzinach mamy bardzo dobre, robocze, konstruktywne relacje.
A w jaki sposób, panie ministrze?
Mam tu na myśli wspólny rynek, Brexit, polityka rozszerzeniowa, gdzie Komisja Europejska i Polska mówią jednym głosem. Także w sprawie Funduszu Odbudowy. To Polska była jednym z tych krajów, które wspierały Komisję, jeżeli chodzi o zbudowanie go na tych podstawach, w tej skali i aby w końcu on miał element grantowy, na czym skorzystaliśmy również i my, ale skorzystała cała Europa. Więc proszę nie redukować relacji z Brukselą tylko do tego, bo to jest nieszczęsne wydarzenie, które trwa zbyt długo, którego nie powinno być, ale to nie są całe nasze relacje. W wielu sprawach współpracujemy dobrze i konstruktywnie.
Ale na pewno pan ma jakieś przemyślenia, jak zakończyć ten nieszczęsny rozdział pod tytułem praworządność i te uwagi, które płyną w zasadzie każdego miesiąca z Brukseli.
Z różnych instytucji, nie wszystkie są równie ważne, natomiast z całą pewnością jedną rzecz właśnie zrobiliśmy. Uwolniliśmy budżet Unii Europejskiej, który jest potrzebny nie tylko nam, ale i wszystkim Europejczykom, od tej toksycznej sprawy. To jest sukces. Oczywiście, że ta sprawa będzie miała dalszy ciąg w innych obszarach. Wspominałem o tym, z całą pewnością Parlament Europejski się stanie na wysokości zadania i się wypowie w tej sprawie, ale to są inne sprawy. Byłoby dobrze, gdyby tej sprawy nie było. Inne scenariusze wyjścia z tego złego rozwoju wypadków cały czas omawiamy z naszymi partnerami, ale jak widać nie przynosi to takich efektów, jakbyśmy chcieli.
Coś mi mówi, że ta sprawa praworządności będzie jednak wracała w ciągu kolejnych miesięcy jak bumerang. Dziękuję bardzo, panie ministrze.
Ona jest po prostu niezamknięta, na tym polega problem.
Bardzo dziękuję.
Ona jest zamknięta w budżecie, w tej sprawie najważniejszej, także dla nas, ale nie jest zamknięta w całości, ponieważ toczą się różne procesy, które będą się toczyły bez względu na to, co się stało z budżetem.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Mamy też obietnicę, że ani jedno euro nie utracimy na mocy tego porozumienia. Moim państwa gościem był dzisiaj minister do spraw europejskich Konrad Szymański. Bardzo dziękuję, panie ministrze, za udział w programie. Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, do widzenia.